Anna i Robert Lewandowscy nie mają ostatnio najlepszego czasu. Wszystko przez aferę dyplomową, w którą zostali wplątani. Jakby tego było mało, ktoś zaczął nagle wstawiać zdjęcia z telefonu Ani. Ostatnie sukcesy Roberta Lewandowskiego na boisku zeszły na dalszy plan, gdy media ponownie poruszyły tak zwaną aferę dyplomową. Sprawa ma swój początek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy aresztowano kanclerza łódzkich uczelni, Zbigniewa D., oskarżonego o handel dyplomami. Jedno ze świadectw miało być wystawione na nazwisko Lewandowskiego. W sprawę mieli być zamieszani sportowcy i ich rodziny, a śledztwo prowadzi prokuratura okręgowa w Gdańsku, która przesłuchuje Roberta i Annę Lewandowskich. Małżeństwo, uznawane za jedną z najważniejszych par w polskim show biznesie, przechodzi trudny okres, a oboje musieli uczestniczyć w przesłuchaniach. Rzeczniczka prokuratury okręgowej w Gdańsku, prokurator Grażyna Wawryniuk, w rozmowie z W P Sportowe Fakty potwierdziła, że Robert Lewandowski został przesłuchany w charakterze świadka w ramach postępowania dotyczącego afery dyplomowej. To jednak nie koniec jego problemów związanych z tą sprawą, ponieważ przesłuchanie może objąć również jego żonę, Annę Lewandowską. Powodem są dowody znalezione przez śledczych w telefonie zatrzymanego. Funkcjonariusze odkryli w telefonie Zbigniewa D., że kilka lat temu prowadził ożywioną korespondencję z Anną Lewandowską oraz z innymi sportowcami i ich przedstawicielami, czytamy na Onecie. Teraz na mediach społecznościowych Ani Lewandowskiej pojawiło się zaskakujące zdjęcie. Anna Lewandowska regularnie organizuje swoje obozy sportowe. Wczoraj publikowała z niego nagrania, a także pokazywała cały swój zespół. Nagle jednak pojawił się przerywnik, po którym nie pojawiły się już żadne inne publikacje. Fani trenerki musieli się nieźle zdziwić, gdy na jej profilu zobaczyli zdjęcia nie jej, a kompletnie obcej im osoby. Mianowicie chodzi o fotografię kobiety w czarnej bluzie i czerwonych włosach spiętych w kok. U P S. Boss, szef, przypis red, zostawił telefon. It's me, hej to ja, przypis red, napisano na Instastory Ani Lewandowskiej. Do wpisu kobieta dołączyła nazwę swojego Instagrama. I w tym momencie wszystko stało się jasne. Ania Budnicka, bo tak nazywa się kobieta w czerwonych włosach, jest częścią zespołu Health Team Ani Lewandowskiej. Wygląda więc na to, że kobiety świetnie się znają, a telefon w jej rękach nie zrobił wrażenia na Ani. Dodatkowo jeśli wejdziemy w jej Instastory, to dowiemy się, że Lewandowska nie była jedyną osobą z teamu, na której profilu pojawiła się Ania Budnicka.